Takich planów nie ma.
Prawo i Sprawiedliwość rok wyborczy rozpoczyna od przypomnienia, że dziesięć lat temu ówcześni rządzący podwyższyli wiek emerytalny w Polsce dla mężczyzn z sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu siedmiu lat i dla kobiet z sześćdziesięciu do sześćdziesięciu siedmiu.
Okazało się, że kiedy tylko w dwa tysiące jedenastym roku wznowili swój mandat, czyli uzyskali nie wydłużaliśmy wieku przejścia na emeryturę, tylko
PiS przywrócił go do stanu poprzedniego cztery lata później, a dziś partia rządząca twierdzi, że argumenty za dłuższą aktywnością produkcyjną nie były zbyt celnie zdiagnozowane.
Ta zmiana, fatalna zmiana, weszła w życie w dwa tysiące trzynastym roku. I yy, to warto podkreślić, że politycy Platformy i P S L u w kampanii wyborczej najpierw prezydenckiej w dwa tysiące dziesiątym, potem parlamentarnej w dwa tysiące jedenastym yy, absolutnie zaprzeczali, jakoby mieli intencję podwyższania wieku emerytalnego. I kiedy tylko yy, utrzymali się u władzy, przedłużyli swój mandat rządzenia, w dwa tysiące dwunastym roku wiek emerytalny podwyższyli, oszukując tym samym wyborców. Jak to tłumaczyli? No tłumaczyli to w ten sposób, że ratują system emerytalny, bo on się, on się po prostu zawali, będzie katastrofa finansowa, zusu i krusu nie stać na wypłatę świadczeń dla takiej dużej ilości emerytów i rencistów, trzeba wydłużyć wiek aktywności zawodowej, no i wtedy się ten system uratuje. Oczywiście poziom rent i emerytur był bardzo niski. Co się okazało? Że kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku jednak obniżyliśmy wiek emerytalny, żadnej katastrofy nie było, wręcz przeciwnie. Rząd Prawa i Sprawiedliwości pokazał, że można zwiększać bardzo szybko, waloryzować świadczenia emerytalno-rentowe. I tutaj można podać, że kiedy w dwa tysiące piętnastym roku najniższa, minimalna emerytura to było osiemset osiemdziesiąt złotych brutto, to rząd Prawa i Sprawiedliwości podwyższył ją w ten sposób, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim to będzie tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych brutto, czyli ponad osiemdziesiąt procent, a netto ta zwyżka jest jeszcze większa, bo wynosi dziewięćdziesiąt jeden procent. Co więcej, wprowadziliśmy emeryturę bez podatku, zerowy podatek, bo zwiększyliśmy kwotę wolną od podatku o trzydzieści tysięcy, czyli ci emeryci, którzy otrzymują świadczenie do dwóch i pół tysiąca brutto, nie płacą w ogóle podatku P I T. Co więcej, wprowadziliśmy trzynastą emeryturę i czternastą emeryturę, która już od tego roku będzie świadczeniem stałym. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na trzynastkę i czternastkę rząd przeznaczył blisko dwadzieścia pięć miliardów złotych, a od dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy wprowadzono trzynastkę dla emerytów, to jest siedemdziesiąt miliardów złotych. Na waloryzację, największą waloryzację rent i emerytur w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo ona jest najwyższa, będzie minimum wzrost będzie wynosił dwieście pięćdziesiąt złotych, przeznaczyliśmy czterdzieści dwa Miliardy złotych. I teraz jeśli uwzględnimy trzynastkę i czternastkę, to ten wzrost świadczeń w porównaniu do dwa tysiące piętnastego roku wynosi netto sto dwadzieścia, sto dwadzieścia procent. sto dwadzieścia procent, czyli krótko mówiąc, można było podwyższyć świadczenia i obniżyć wiek przejścia na emeryturę, jeśli się uczciwie rządzi. Rząd Platformy tolerował wysoką, wysoką lukę vatowską. My zwiększyliśmy ściągalność V A T-u o sto sześćdziesiąt trzy miliardy złotych, porównując rok dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co jest zapisane w budżecie. Teraz V A T to jest dwieście osiemdziesiąt sześć miliardów złotych, więc wszystko to pokazuje, że nie trzeba robić oszczędności na najuboższych, na świadczeniach społecznych, wręcz przeciwnie, że można właśnie tutaj te świadczenia zwiększać i dzięki temu zwiększać możliwości finansowe większości Polaków, tym samym zwiększać popyt, co oczywiście wpływa na rozwój gospodarczy, bo Polska rozwija się gospodarczo najlepiej w świecie. No i ostatnie zdanie jeszcze. Najbardziej uderzano w Polki. Platforma się często stroi w piórka właśnie obrońców Polek, że, że tutaj Prawo i Sprawiedliwość prowadzi jakąś antykobiecą politykę. Jest dokładnie odwrotnie. To Platforma uderzyła najbardziej w kobiety i my dzisiaj pokazaliśmy, że, że można, można działać w sposób zupełnie inny i że, i że właśnie to kobiety są głównymi beneficjentkami tych zmian wprowadzanych przez Prawo i Sprawiedliwość i przede wszystkim jesteśmy wiarygodni. To, co zapowiadaliśmy w kampanii wyborczej, to zrealizowaliśmy. Platforma jest partią, można powiedzieć, oszustów, bo oszukali wyborców w dwa tysiące jedenastym roku i mamy absolutne przekonanie, że gdyby doszli do władzy w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to znów nastąpi podwyższenie wieku emerytalnego i obniżenie świadczeń dla emerytów i rencistów, bo to jest już taka partia, która po prostu pokazała w praktyce, że nie dotrzymuje zobowiązań wyborczych.
Grupą, w której najbardziej był odczuwalny pomysł podwyższenia wieku emerytalnego, byli rolnicy.
Najniższa emerytura w KRUS-ie teraz od marca będzie tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Jest to rekordowa waloryzacja, wyniesie średnio dwieście trzydzieści trzy złote netto dla każdego świadczeniobiorcy.
Pytanie, co się w KRUS-ie zmieniło przez te ostatnie lata?
Wypłacamy trzynastki i czternastki. Jeżeli chodzi o nasz oddział wielkopolski, to na ponad sto pięć tysięcy świadczeniobiorców. Z dobrodziejstwa trzynastek i czternastek korzysta blisko dziewięćdziesiąt procent uprawnionych świadczeniobiorców. W Wielkopolsce mamy około stu pięciu tysięcy ubezpieczonych i stu dziesięciu tysięcy świadczeniobiorców i ta liczba jakby systematycznie spada.
Zmiana sprzed dekady dotyczyła ośmiu tysięcy trzystu osiemdziesięciu jeden kobiet z powiatu gnieźnieńskiego, które miały o siedem lat dłużej pracować, i około dwa tysiące sześćset mężczyzn, którym wydłużono wiek produkcyjny o dwa lata.
Ubezpieczenia społeczne, które przedsiębiorcy ponoszą w Polsce, no to jest i, i że muszą płacić zusowi, temu wrednemu zusowi, to powinni też jednak przypomnieć sobie, że jak była sytuacja trudna, to od państwa otrzymywali.